zero siedem, eleven zero seven. Best regards to my friends in Kuwait, in Middle East, in Egypt, Luxor, in Oman, Bahrain, Saudi Arabia, Yemen, in Abu Dhabi.
Jak się nazywa ten Arab, to śpiewał te kulbaki, kulbaki.
Kulbaki, Kulbaki, czekaj, to było ich więcej. Ja, a to był e, z Iranu. Iranu. A, z Iranu dostałem e, wczoraj zdjęcie i przed, tyle co umiem po niemiecku przez te, przez, przez te, przez tej Übersetzung, przez ten tłumacz. Ja to dwie i pół godziny po moim go, gołąbiu. Dwie i pół godziny wyprzedzenia. Pytał się, inbred, kupił inbreda na czterdzieści jeden. E, ojciec jest, ojciec jest synem czterdzieści jeden, matka jest córka, e, matka jest córką czterdzieści jeden. Pół brata z pół siostra i na matki byli inne. I takiego samca kupił na mojej obrączce oryginała i po niej uchował w Iranie gołębia, co miał dwie i pół wy-, godziny wyprzedzenia.
Bo on kupił wtedy czy na aukcji w Kuwejcie?
On to albo na aukcji w Iranie wtedy, bo do Iranu też my wtedy wysłali, albo na aukcji w Kuwejcie, to już nie wiem. Someone uh, buy one pigeon from auction in to Iran, from Kuwait to Iran, I think. And he bred one pigeon this year who is winner two hours and thirty minutes first. Top result. He sent me the picture. Tako mniejsza samiczka. So little blue hen. Niebiesko samiczka. Tako mniejsza, tako drobno, wiesz? Jak te dzikie gołębie, że, że tego. No bo te inbredy są takie drobne też, wiesz? Te inbredy. To w rodzinie, wiesz?
Ale z dwóch stron było co innego, wiesz?
No ja, może to inny. Fajnie. Dwie i pół godziny wyprzedzenia to jest rekord. W Pakistanie było to samo. Dwa braty. Dwie i pół, tak samo było wyprzedzenie. So, now the next. dziewięćdziesiąt trzy, ten ninety-three, Kulbacki Pigeons. Ba tak jak on tu stoi, tak wam go nagrywam, bez żadnej manipulacji zdjęć. I patrzcie, jakie fajne gołąbki. Lepsze niż na tej sławnej aukcji z Belgii, gdzie płacicie za ma- manipulowane zdjęcie parę tysięcy euro. Potem to do was przyjdzie przez różne kanały. Nie wiadomo, kto to też wysyła, jak to przychodzi. Otwiera składkę, a tu jak jeden mi wysłał zdjęcie, zielono rozlane, tak oby gołąb, co był karmiony z frytkami. <laughs>
Manipulują to, to wiesz, U ciebie gołąb w gołębniku, gołąby sprzedawali po nim dzieci.
Mm. Ja, u mnie, u mnie e, brat od Dolce Vita, Dolce jest ten nowo w gołębniku, a one po nim dwa dzieci sprzedawali. No to już szczyt szczytów.
No to można powiedzieć, że tam też się manipuluje.
No. I jeszcze D N A test. Te D N A test.
Jeszcze miał,
I jeszcze miał te, te, te D N A testy, to ino na, na tych naiwnych, żeby wam oczy mydlić, ten D N A test. D N A test, wiesz jak one robią D N A testy? Doktor dostaje kawka, siedzi, jedna baba ino mu kartki zmienia i wali tym ta pieczątka, bum, bum. Myślisz, że ten doktor chodzi po tych wszystkich gołębnikach i pióra, to ten gołąb, co już miał, miał trzydzieści młodych w roku, to już by był goły.
ale raz nie trafi tym sztemplem, za szybko przybije i walnie tą babę po palcach i się wszystko wyda.
<laughs> A to idzie się śmiać.
Co te kartki mu przekłada, wiesz?
Nie to, że was oszukują rodowodami, to jeszcze tymi D N A testy. Teraz są inne testy w Polsce. E, e, testy D N A na szybkość. <laughs> A ten hodowca jechał, taki, taki grubas, on sławny jest, z przekrętów, nie wiem jak to jakie nazwy. Jechał do tej baby, na, nadaje się test do rozpłodu. Ona, wiesz, a ten, jaki ja mam D N A, nadaje się do rozpłodu, a ta baba tak na niego we, tak wejrzała, wiesz, bo ona trochę studiowano, wiesz. Nic nie, nie powiedziała, wiesz. <laughs> Co one jeszcze nie wymyślą? Ty możesz mieć najlepsze D N A na świecie czy w uniwersum. Jeżeli jesteś legatem, leniem, albo, uhod-, albo uhodowałeś, urodziłeś się legatej e, rodzinie, to nic z siebie nie wyjdzie. Tak, na, tak trochę wszystko podsumowując.
Ludzie nie wiedzą, co to jest legat.
<laughs> Legat, co leży i w no, nosy dubie i myśli, że <laughs> myśli, że pieniądze mu z nieba spadną. <laughs> Legat leń, nie?
Przemek te słowo się nauczył od babci.
Ja, ja.
Ale nie wszyscy to znają, bo to gwara.
A się nauczą już w internecie wpiszą legat i będą wiedzieć, co to jest.
Ja nie wiem. <laughs>
<laughs> Możesz mieć najlepsze D N A, ale możesz też mieć najgorsze D N A. Ale jak jesteś w super rodzinie, co, co mają pieniądze i najlepsi nauczyciele do ciebie, i kiedyś ci to do tej łeby wejdzie. <laughs> Bo są też milionery, inteligentne milionery, ale są też milionery e, takie, co do dwa nie umieją liczyć. Są też takie milionery.
Ja znam jednego w Polsce inżyniera, co, co nie zna tabliczki mnożenia.
Ja, no ja. A to niepotrzebne, po co?
Tabliczki mnożenia, on by on tego się nie umiał nauczyć, nigdy się nie nauczył.
Po co to? Mo ten kalkulator teraz.
Jakby ich wykapował nauczyciel, to by nie dostał.
Hmm.
Nie zdałby, ale nie, nie kapał się i
Pak, jaki fajny.
No. Jak one się zachowują, nikt ich po rękach nie trzymał, oni pierwszy raz w ręku i, i, i pierwszy raz w klatce i, i jakie normalne gołębie.
Dam wam, e, zdradzę wam krótko tajemnica, jak do dobrych gołębi dojść. Zamów sobie pięć parek, tutaj wybierz sobie pięć parek, albo ja ci wybiorę. Na drugi rok styczeń, luty, łącz się w para. Chowaj tyle młodych, ile się da. Do kosza, na tych produktach. Trening, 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 trening. Trochę pomocy. I będziesz widział, co się będzie działo u ciebie w sekcji.
Ale piękne ptaszki, i tych piękne.
Tak dojdziesz do dobrych gołębi. Jak,
Co roku te gołębie są piękniejsze.
jak będziesz latał po tych D N A testach, po tych szybkości, po tych doktorach, szkoda twojego czasu, lepiej wziąć butla gazu, wypalić gołębnik w tym czasie, fajnie gołębie wypuścić, niech to lata.
Bzdura to nie, niech się nie...
Na drugi dzień zapakować, wytrenować je znowu, tak co drugi dzień, trochę poradów i tak dojdziesz do dobrych gołębi.
A już jak kupisz gołębie i musisz dawać lekarstwa, to, to zanieś mu je z powrotem. Od razu zanieś, to nic z tego nie będzie, nic, nic.
No to już, to już nie, to nie, to nie. To lepiej, lepiej przestać z tymi gołębiami, bo nic z tego nie wyjdzie.
Jak nie ma zdrowia, to daremne, to to.
Szkoda, daj mu je nawet za darmo, to zaoszczędzisz pieniądze. Bo, bo pieniądze musisz tak w to władować, twój czas to już nie liczę, ale karma i do, dobre produkty, wszystko kosztuje.
No właśnie.
So. Teraz następnego. Pa, oby ktoś by go wy, wyrzeźbił. Oby Picasso. A Picasso też lubił gołębie. Tam są zdjęcia w internecie, jak na głowie miał gołębia. Tu lubił gołębie. Jego ojciec miał gołębie.
Coś nowego, widzisz, się dowiedziałem.
I obrazy ma te z gołębiami. trzysta siedemdziesiąt cztery, jedenaście siedemdziesiąt cztery. Trochę będę się streszczał, bo już się robi ciemno. Jedna minuta każdego gołębia teraz pokażę, żeby mógł łatwiej sobie wybrać. No, pokaż się tutaj. Fajny samczyk. Same średniej wielkości. Piękne. Tak powiedział ten Amerykan, mam wywiad dwa dni temu z tym pryncem z Los Angeles. Gołębie nasze dawał na różne wspólne gołębniki, jest bardzo zadowolony. Najlepsza para u niego to Dolce Vita razy Ramzes. Bardzo zadowolony jest z tej gołębi. I, i może coś powiedzieć o tym, bo dawał je na różne wspólne gołębniki. I do Ohio na one million dollar race, i w Los Angeles, i teraz w Kalifornii, w San Diego, tak samo super.
A, a z kolei, z kolei kolega, kolega mi dzwonił z okolic Zakopanego, Tam od Stocha, gdzie Stoch z tej miejscowości, powiedział, że najlepiej mu się sprawdzają z Ferbartów i z Molemanów. No ja, bo on takie zakupił, no ale zadowolony jest.
No widzisz. O, chodź tutaj. Chodź tu, ty piorunie. To my cię tu nazad. Następne wam naszykuję.
To się wywali się, jak to się przekrzywia.
No to już jest stabilne.
Się przekrzywia to.
Tu już następna dziesiątka, fajnie sobie leżą.
Zaś nie ma czerwonego.
Czerwony będzie jeszcze. Jeszcze jest. A, tu jest czerwone. Tu, potem będzie film. dwanaście dwadzieścia cztery Ramzes, dwanaście dwadzieścia cztery Ramzes. Kawał, kawał samca.
Z czerwonym, z czerwonym.
Fajne, nie? Fajnie samiec.
Mhm.
Co? Jedna minuta tak będę pokazywał, żeby szybciej mogli sobie, sobie wybrać.
Ramzes. To są gołębie wszystkie z tego roku, wiosenne, pierwsze młode, pierwsze, pierwszy lęk młodych.
Co? trzysta pięćdziesiąt osiem, jedenaście pięćdziesiąt osiem. Młody wylosteli?
Nie, to drugiej połowy.
A.
Karmimy go, nie?
Aha, patrzę, jaki fajny.
Jeszcze owiec leży, to dość, nie?
Ja. Po najstarszej parze, szesnaście i piętnaście lat rodzice, młody jeszcze. Takie zdrowe. Bo te stare pary nie rozłączam, tak? Bo oni później trudno jest znowu, żeby znowu się parowali. Jak są rozłączone, to jest niedobrze. Lepiej im później podłożyć gipsowe jajka, żeby one byli w tym rytmie i potem szybciej pójdą w parę. Patrzcie, jaki orzeł. Look. To jest rasa Kulbacki. Zamów sobie cztery pięć parek. Rozhoduj sobie je. Potem metoda treningu dostaniesz, metoda tymi produktami, co kiedy podawać. Nie musi być dużo, cztery pięć parek, zrób sobie gołębnik. Później razem, niech trochę, trochę lata, bo w tych pojedynczych boksach jest fajnie, ale to potem siedzi w tych boksach, to musisz się trochę też ruszać. Nie? So, ale piękny orzeł, very beautiful. Następne. jedenaście zero trzy, eleven zero three.
dwanaście zero osiem, twelve zero eight, jedenaście cztery dwa, eleven forty-two, jedenaście dwadzieścia siedem, twelve twenty-seven.
jedenaście czterdzieści pięć, eleven forty-five. Teraz tak po jednej minucie wam nagrywam te gołębie około, żeby szybciej mieli, mogliście sobie wybrać. Jak dzisiaj zamówisz, za parę dni już jest transport. We wtorek już mogą być u ciebie w domu. Tak szybko. Nawet szybciej niż by je w Polsce zamówisz. Takie piękne. trzy pięćdziesiąt dziewięć, eleven fifty-nine, szali. Ciemny szali. Dark szali. Beautiful dark szali. Ciemny szali. jedenaście osiemdziesiąt siedem, eleven eighty-seven.
dziesięć osiemdziesiąt cztery, ten eighty-four. jedenaście czterdzieści osiem, eleven forty-eight.
Ale ja myślę, że najpierw zrób budowę, a potem płot, wiesz? To będzie ci zawadzać.
Co, patrzę tu. jedenaście trzydzieści dziewięć, eleven thirty-nine. jedenaście piętnaście, eleven fifteen.
Piękny. Very beautiful cock. Piękny samczyk.